Cześć wszystkim. Jak widzieliście przed chwilą, u mnie w najlepsze wszystko kwitnie. Jest bardzo ciepło. A tutaj to nie jest trawa, jakby się to wydawało, tylko to jest byłe pole cebulowe. To, co przez lato miałem tutaj pszczoły. Zobaczcie, ile się zmarnowało nasion cebuli. To wszystko się wysypało. Oni tu, widziałem, mieli kłopoty z, ze zbieraniem tego, bo jak się okazało, to oni nie zbierają nasion y, y, bezpośrednio tutaj w polu, tylko te cebule ładują dopiero na przyczepę, ścinają, ładują na przyczepę i gdzieś to zawożą tam do siebie i pewnie suszą i dopiero tam młócą. No tyle się zmarnowało. Tutaj za chwilę Wam pokażę kawałek, jak w lecie, jak, to, jak oni to zbierali. Powiem Wam, że, że pszczoły u mnie przynajmniej jeszcze nie, kłębów zimowych jeszcze nie zawiązują. Żyją we wszystkich ulach.
Zaglądam na denicę. Osypu nie ma żadnego. To chyba dobrze. Ale jako ciekawostkę muszę Wam powiedzieć, że teraz już nie widać, bo jest późno po południu, ale w tygodniu u tych pszczół na zakładzie widziałem, że znoszą mi pyłek. A mają z czego znosić. A w tym filmie to ja Wam pokażę nie pszczoły, bo ja uli nie będę otwierał. Pokażę Wam, co kwitnie, bo, bo z czegoś znoszą pyłek. Jeszcze podejdę do tych drugich pszczół. Tam spróbuję odchylić trochę powałkę i pokażę Wam jakieś ujęcia z kwitnących roślin. No jestem u tych drugich pszczół. Ruchu nie ma w ogóle. O, tu jakaś się pojawiła na wylotku, ale nie ma, bo już jest, już jest słońce, już prawie zachodzi. Na pewno tu był ruch dużo wcześniej, ja tu późno przyjechałem dzisiaj. Yy, także tak jak mówiłem przed chwilą, yy, wszystkie pszczoły żyją tutaj i wszystkie żyją na zakładzie i mają się dosyć dobrze. A tu jeszcze pokażę taki mały ulik. Ja, ta, ta rodzinka miała być łączona z którąś, tu, tutaj z któryś, ale zostawiłem ją. Ona jest na jednej ramce tylko. Zostawiłem ją z tego względu, że tu mam matkę awaryjną. W razie czego jakby w którymś z uli padła, to zabiorę sobie tą. Też żyją i też się mają dobrze. Tutaj jeszcze spróbuję pokazać, yy, uchylę troszeczkę powałkę i zobaczymy, jak tam u nich jest. Dobra, zaglądamy szybko, patrzymy. No tak wygląda wszystko. Dobra, pszczoły porozłażone wszędzie. O, już atakują. Powałka, bo ja tu mam poprzykrywane wszystko. Powałka jest lekko ciepła była, a w tamtym tygodniu była całkowicie ciepła. Także zamykam ich tu wszystkich. Wszyscy, wszystkie pszczoły i na zakładzie, i tutaj wszystkie pszczoły są w takiej kondycji, jak tutaj widzieliście przed chwilą. Także pokażę Wam jeszcze trochę jakichś roślin tutaj, które jeszcze, jeszcze żyją te, tego roku.
Jestem jeszcze z powrotem na tym polu z poplonem. Tu jeszcze pokażę taką jedną roślinę. Nie wiem, co to jest, ale z tego też może zbierają pszczoły. Robi się już późno, także resztę filmu to raczej do, dokończę jutro. Jeszcze tak z ciekawości, no to jest koniec listopada. Sobota. No tak wyglądają zimy we Francji. Ten poplon tutaj widziałem, że, że oni tego nie, nie orzą. Oni to ścinają, na, nie wiem, chyba na zielone dla zwierząt. Tak mi się wydaje. A na wiosnę odbije z powrotem i przeorzą. No jak obiecałem, dogryw, robię dogrywkę w niedzielę. Tu wam pokażę mlecze. O, proszę bardzo. Niektóre już przekwitły. To nie są rodzynki, tu jest całe mnóstwo tego. O, tu następny, tu następny. I cały ten pas zieleni tutaj. Stokrotki nawet. Ale ze stokrotek to one nie zbierają w ogóle. Ja wam te mlecze jeszcze tu będę pokazywał w grudniu i w styczniu. Także cała paleta kwiatów tutaj. Naprawdę mają z czego zbierać. To wszystko tutaj rośnie przy drodze. I tam dalej. Proszę bardzo.
Także tak jak widać, chyba będzie miód zimowy. No to oczywiście żart. Więc wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.